No witam wszystkich. Dzisiaj jest niedziela. <clears throat> Boże, zapomniałem, jaka data. Tak czy inaczej jest niedziela. Wczoraj żeśmy dużo pojeździli. Dzisiaj znowu jeździmy, bo mamy długi weekend, a Memorial Day. Także jeździmy. Ja sobie jeszcze wziąłem, <clears throat> mamy poniedziałek wolny. Jeszcze sobie wziąłem wtorek jeden dzień urlopu, tak żeby będę się 4 dni byczył. No i żeśmy sobie pojechali na taki popołudniowy wyjazd. I myślę, że to jest dobra okazja, żeby omówić temat przeciwskrętu, bo wiele osób pyta. I wam powiem, przeciwskręt, no to jak sama nazwa mówi, co się skręca w przeciwną stronę, no nie? Czyli wam mówię tak. A jak widzicie, mamy jedną rękę i powiedzmy, że chcę skręcić, w prawo, to ja nie ciągnę kierownicy do siebie, żeby skręcić w prawo. Patrzcie, teraz ciągnę kierownicę do siebie i on mi skręca, patrzcie, o, ciągnę do siebie teraz i on mi skręca, o patrzcie teraz, jakie to jest dobra, ciągnę do siebie i on mi skręca w lewo. Jakbym chciał skręcić w prawo, to spójrzcie na to. Wypycham teraz manetkę do przodu, czyli nie wiem, prawdę mówiąc, o Boże, co mówię, prawdę, poczekajcie, bo to też są takie chujowe zakręty. A prawdę mówiąc, no to powinno, tak na chłopski rozum, no nie, no to ja jeżeli ciągniemy, kurde, do siebie, powinienem skręcać w prawo, ale tak nie jest. Poczekajcie, ja muszę stąd wyjechać, bo tutaj wam tego nie pokażę. Bo tutaj jest dużo kamieni, piachu i te bazgaje takie ze smoły, także to jest masakra. I woda jeszcze spływa tu na dół. O Boże. No. Widzicie ile żwiru? Dobra, tak czy inaczej, no nie? O, zobaczcie teraz. Teraz wypycham manetkę na tym zakręcie. Okej. No i zobaczcie teraz. Ciągnę do siebie. Znaczy, sorry, porąbałem. Pomieszałem, sorry. Tutaj będzie fajny zakręt. Wypycham manetkę, zobaczcie. Wypycham do siebie.
Ja ją wypycham teraz od siebie, czyli skręcam tak jakby kierownicą w lewo, a motocykl mi sam skręca w prawo, no nie? No i tak jest na odwrót. No i wielu, wielu z was także pytało mnie, jak to, czy używam przeciwskrętu, kiedy wchodzę w zakręt. Ja wam powiem tak, patrzcie, jeżeli tego nie będzie widać na kamerze, ale jeżeli na przykład jedziecie bez trzymanki i staracie się manewrować ciałem, kierownica tak naprawdę troszkę sama skręca i sama robi przeciwskręt, no nie? Także jeżeli wchodzicie w zakręt, absolutnie nie starajcie się skręcać w tą stronę, w którą chcecie skręcić, tylko delikatnie trzymajcie kierownicę. O, patrzcie tutaj. I tutaj lekko sobie ją wypycham i tylko ją sobie trzymam tak delikatnie. O, tu to dorąbałem trochę. Widzicie, teraz ciągnąłem do siebie, bo był zakręt lekki w lewo, no nie? Teraz będę musiał wypychać, powiedzmy prawą ręką, wypycham tam do przodu kierownicę i on mi sam skręca, patrzcie. Także no, na tym to polega. Ja zaraz, bo mam taki fajny materiał z Twist of the Wrist i tam jest doskonale pokazane, jak działa przeciwskręt, także go wkleję w mój filmik i też wam pokażę z żużla, także też zaraz to wkleję, zobaczycie. Albo zrobię to teraz.
Here, we have mounted a simple pointer on the tank to illustrate countersteering. Let's take it for a ride and see what happens.
See how the pointer shows the bars moving first to the left and then right, and vice versa? This is counter steering. It's the only way to accurately steer a motorcycle. It really is simple. Just press on the bar and the bike responds instantly. That's all you do, and it works all the time, every time, even with only one finger. The idea that we lean to steer comes from the fact that when you lean right, you unconsciously pressure the right handlebar, and that counter-steers the bike right. Vice versa for left turns. Lean steering is one of the myths of riding. Some believe body steering works because they can maneuver the bike with their hands off the bars. When we move our weight around on the bike, it actually creates a counter-steering action. Look at the pointer.
Some riders are confused about how they steer a bike once they are in a turn. It's exactly the same. To tighten the turn, you press your inside bar. To widen your turn and bring the bike up, you press the outside bar. Counter steering always works.
Countersteering is a piece of riding tech that will help you to improve your control in virtually every situation.
No, także na tym polega przeciwskręt. A kurwa, tutaj nie lubię tego zakrętu, bo są ciapki ze smoły. I tak jak mówiłem, nie starajcie się tego robić, że ten przeciwskręt musi być, bo pomieszacie coś i wam po prostu przód straci przyczepność. To się samo powinno robić, tylko delikatnie kierownicę i delikatnie wypychać w tą stronę. Starajcie się delikatnie wypychać. Patrzcie, ja teraz wypycham. Ja nie ciągnę, ja wypycham. Widzicie, chcę skręcić w prawo. Pcham ją w prawo, chcę skręcić w lewo, pcham ją w lewo i motocykl automatycznie skręca. I w ten sposób wchodzicie w zakręt, bierzecie sobie dupę troszkę na bok, do tyłu i tak, i jedziecie, no nie? A jeszcze zrobię takiego tutoriala, jak schodzić na kolano. Ja sam tego dobrze jeszcze nie robię, ale zrobię takie coś na pewno. Także nie martwcie się, będzie, może to będzie następny vlog. Także na pewno takie coś będzie i na pewno da się z tego nauczyć. Ja wam powiem, bo ja czytałem dużo tutoriali, ja się to sam nauczyłem. Czytałem dużo tutoriali na internecie i dam wam linki, no one są po angielsku akurat, ale dam wam... Kurwa, ptak mnie wystraszył. <coughs> O Jezu. O kurwa, zachłysnąłem się. <coughs> Czekajcie. Co? Bo se nagrywam. Nagrywam se. <laughs> No jedziesz pierwszy, czy ja mam jechać? Ja mam jechać pierwszy? Znowu? Motovlog! <laughs> Gadaj, gadaj! No. Także nagramy takie coś, na pewno, taki tutorial.
Także, aha, co ja mówiłem, właśnie, bo jest dużo różnych tutoriali po angielsku, ale każdy ma coś takiego innego w sobie, że po prostu każdy ma jakieś ekstra wskazówki. Także ja się na tym będę stosował i to ja się sam tym nauczyłem. A z tych właśnie tutoriali. Z innych tutoriali jakoś nie mogłem się tego nauczyć, także dam wam też linki, jeżeli ktoś tam po angielsku śmiga. I widzicie, patrzcie, teraz sobie ciągnę. Ciągnę kierownicę do siebie. Powinien wypychać tą ręką, ale jestem taki właśnie leniwy, no nie? I ten. No, także w ten sposób to zrobimy. Znaczy, w ten sposób to robicie. Na ten materiał, który wkleiłem, to na pewno wam dobrze to pokazał, no nie? Jak to działa. Także przeciwskręt powinien się robić sam tak naprawdę. Według, tak, to jest według mnie, no nie? Ktoś może się ze mną może nie zgadzać, ale... O, ciągnę się do... Znaczy wypycham prawą, lewą wciągnę. No i tyle o przeciwskręcie. Bo coś tu można więcej mówić, no nie? Później jeszcze coś tam nagram, bo my dopiero żeśmy wyjechali, także jak widzicie, jest piękna pogoda, weekend, długi weekend. Fajnie, ciepło, aż gorąco w tym kombinezonie jest troszkę gorąco, no ale tak, a lepiej jest po prostu się pocić niż później krwawić. Także pamiętajcie o tym. No i tyle. Później wam na tej następnej drodze coś innego nagram, żeby było inaczej. <laughs> Trzymajcie się, cześć.